Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
Dziś niedziela, w sensie u nas inny dzień, ale niedziela, więc kolejny odcinek, co nam wpadło w ręce, a ten tydzień przyniósł nam ogrom gier. Byliśmy w szoku.
I to nie małych gier.
Tak, byliśmy w szoku. Nawet na niektóre się naprawdę z ręką na sercu nie umawialiśmy, więc to były wielkie niespodzianki. I żeby nie przedłużać, zaczynamy. Pewnie się bawicie jeszcze na dwóch różnych wydarzeniach, zarówno do Góry Polski, na Allegramy, jak i u nas we Wrocławiu, gdzie dziś jest niedziela, więc <laughs> Piotrek jest tam.
No ale gramy. Jestem tam ja.
Ja byłem wczoraj.
Jak jesteście, tak, jak jesteście, to i tam możecie mnie spotkać dzisiaj, ubranego na czerwono.
Dokładnie, w barwach portalu. Oczywiście materiał sponsorowany. Wszystkie gry od wydawców otrzymaliśmy do recenzji. Zaczynamy.
Od wydawnictwa Muduko, dokładnie.
Muduko.
Powiem wam, duże pudło.
Tak, duże pudło, gra quizowa, sprawdzająca naszą wiedzę. Fajny tytuł, Na ile ogarniasz? I nie jest to tytuł taki, jak i wszystkie inne tego typu. W sensie chodzi mi o gry takie quizowe, bo tutaj rzeczywiście to my sami decydujemy, na ile tytułowo ogarniamy dany temat.
Mhm.
Mamy tutaj różne takie cztery główne kategorie: losowe, rozrywkowe, szkolne i dorosłe. W każdej z tej kategorii mamy no, mnóstwo różnych podkategorii pytań. Na przykład, nie wiem, na ile ogarniasz Gwiezdne Wojny? Jak ja bym dostał takie pytanie, to bym powiedział, że na zero tak naprawdę. No ale jakby minimum jest jeden. Czyli jakby mówię, że na jeden. A na karcie z pytaniem, o które osoba przeciwna nam zadaje, mamy pytania od jedynki do dziesiątki, gdzie jedynka jest najłatwiejsza, dziesiątka najtrudniejsza.
Mhm.
No i jeżeli odpowiemy na dane pytanie, czyli na przykład ogarniam powiedzmy na siedem, jeżeli odpowiem, to się ruszam siedem pól do przodu.
Mhm.
Mamy fajną planszę, która jest częścią pudełka, mnóstwo kart, mnóstwo pytań, więc tytuł będzie ogromnie regrywalny.
Tak. Bardzo dużo.
My już graliśmy, jesteśmy zachwyceni.
Tak, co prawda graliśmy w dwie osoby, wiecie, to jest tytuł mocno imprezowy, ale rzeczywiście fajny, fajne pytania, moje ulubione rozrywkowe, yy, tam były pytania, plotki z życia gwiazd.
Tak. Ploteczki o gwiazdach. Tak.
No ja ogarniam na dziesięć, bo ja jestem po prostu, wiecie, chodzący pudelek.
Ale jeszcze, w ogóle ta gra jest od dwóch do szesnastu aż osób, więc to jest super. I gra, gra jest naprawdę na czasie i jest zrobiona teraz aktualnymi wydarzy- wydarzeniami, bo nawet była informacja jakby o śmierci królowej Elżbiety.
O śmierci królowej, tak. Ale ma mały minus.
Taka.
W tej grze nie ma pionków. Trzeba się poruszać po planszy, a nie mamy czym.
No tu jest informacja właśnie w instrukcji, że jakby nie ma pionków, sobie weźcie, nie wiem, monetę, weźcie sobie spina, zszywacz, cokolwiek.
No. No my akurat mieliśmy kolejną grę, którą zaraz wam będziemy pokazywać pod ręką, więc z niej zabraliśmy sobie znaczniki. Ale rzeczywiście, no jakby ktoś ją zabrał i zapomniał, no to trzeba będzie wtedy kombinować o różnych znacznikach, no bo tych pionków tutaj w środku nie ma.
Tak.
Dobra, możemy przejść do kolejnego wydawnictwa.
A więc teraz Rebel. I może zacznijmy od tego mniejszego tytułu. Przyszedł dosłownie... No jest niedziela, więc no nie przed chwilą, ale przed chwilą, bo jest piątek. Tak, tytuł Velonimo, <laughs> bardzo małe pudełko. Mnie bardzo... Jakby nawet nie wiedziałem w sumie, o czym jest ta gra, ale mnie strasznie urzekło to pudełko, gdzie krowa jedzie na rowerze. W grze będziemy się ścigać. To są wyścigi rowerowe zwierząt. Mamy te zwierzęta na rowerach. Mamy tutaj różne zespoły zwierząt w różnych kolorach. W każdym zespole mamy karty ponumerowane od jedynki do siódemki. Mam takie trochę wrażenie, że jest to też poustawiane, powiedzmy, zgodnie z prawdziwą prędkością zwierząt, bo oczywiście na jedynce jest żółw, na tym rowerach z jedynką, na siódemce chyba był gepard, tak, był gepard z tego co pamiętam. Jeszcze nie wiem, o co chodzi. Układamy jakieś karty, mamy fajne notes z punktacji, no i karty z tymi zwierzakami, jakieś wyścigi. Dowiemy się, damy znać.
Wiecie, jest to autor bardzo znany, bo to jest Bruno Cathala. On jakby odpowiadał ostatnio za współtworzenie Splendoru, pojedynku, który nam się podobał.
No.
Tych gier wszystkich, Siedem Cudów Świata, Pojedynek, Sopka i Sztara, więc sporo tytułów. Fajnie. Chcemy przetestować, zobaczymy. A ja tak jak mówię, nie widziałem tej gry, bo ja przed chwilą wróciłem z pracy i ja nawet jej nawet nie wymacałem. A już o niej mówię.
Zasady, zasady podobno trwają pięć minut maksymalnie, od dwóch do pięciu graczy, od siódmego roku życia, więc chyba ogarniemy.
pięć minut na rundę. Ale cała rozgrywka czterdzieści minut?
No, bo to jest, bo to jest cała rozgrywka składająca się z kilku wyścigów, z kilku rund, więc...
Okej, czterdzieści minut? No to sporo. Dobra.
I drugi tytuł od Rebel, na który czekaliśmy bardzo długo i mamy... Terakotowa Armia.
Terakotowa Armia.
Graliśmy, więc możemy od razu powiedzieć, ja byłem zachwycony.
Ja też.
Jakby tak myślimy, że możemy ubrać, no bo wiecie, jakby to są też no, gry w Polsce od Rebel, natomiast Board and Dice jest oryginalnym wydawcą, też wrocławski wydawca, więc tutaj rodzimy.
Ja jestem bardzo zachwycony. Mhm.
Wydaje wszystkie te takie, powiedzmy, ciężkie gry, wszystkie gry właśnie na T i myślę, że możemy podpiąć też terakotową armię, język angielski również mówi o tytule na T, więc jak gdybym miał powiedzieć, to i tak w moim przypadku nadal Teotihuacan jest na pierwszym miejscu, ale to będzie od razu na drugim.
To, to było mega.
Skoczyło.
To było mega.
Fajne, super.
Okej, dobra, rzeczywiście, no to nie jakby nie odnosi się do jak miasta, wiadomo, bo te wszystkie gry gdzieś tam łączy miasto. Tutaj jednak no budujemy tę armię. Akcje są proste, bo w sumie wysyłamy swoich pracowników na takie obrotowe koła. Są akurat dwa takie obrotowe koła, jedno jest statyczne cały czas na planszy, które wyznacza nam akcję. Oczywiście od układu tych akcji na tych kołach będzie zależało to, jakie akcje będziemy wykonywać. No i rzeczywiście powiem ci, powiem Wam, że to jest sałatka punktowa, gdzie te punkty zdobywamy za wie-, wielu miejscach, ale fajne jest to, że budowanie tego wojska, tych figur wojskowych na tej planszy, no zależy od posiadanej gliny, od tego, w jaki sposób my będziemy zarządzać tymi surowcami, w jaki sposób my będziemy je zdobywać, w jaki sposób my będziemy układać sobie te akcje, no bo przekręcając to koło, my zawsze wykonujemy akcję od góry, więc w sensie od tego najmniejszego koła, od środka.
Od środka do zewnątrz.
I tak naprawdę No nieraz jest tak, że akcja, która wypadnie na środkowa, ta środkowa, bo taki będzie układ koła, no nam się do niczego nie przyda, bo na przykład nie mamy, dajmy na to, jakichś tam funduszy, które na przykład będą pozwalały nam na kupno danych akcji na przykład z planszy.
Mhm.
Więc rzeczywiście bardzo dobry tytuł. My go Wam tylko pokazujemy, pokaz- opisujemy, po- mówimy o pierwszych wrażeniach, bo większą jakby relację, większą recenzję albo omówienie rozgrywki powiemy Wam na pewno w osobnym materiale i wtedy też powiemy troszkę więcej, bo chcemy też ją przetestować na większą liczbę graczy. My graliśmy na dwójkę, więc wiecie, no na dwie osoby jest też inaczej.
Tak. Ale niezależnie od tego, jakby ile będzie grało osób, ona jest tak zbalansowana, no bo tam będziemy mieli równą liczbę pionków tych małych robotników.
Mhm.
Grając dwie osoby mamy maksymalną liczbę, więc tak naprawdę wszystkie pola na kole będą zajęte, a na większą liczbę osób mamy mniej tych robotników i tak wszyscy gracze będą zajmowali całe to koło. Tu jest świetny taki podajnik, powiedzmy, taki insert, jak to nazwać, na, na figury.
Mhm.
Jedyny minus jest taki, że te figury niektóre są powyginane.
Trochę tak.
Lance są jakieś, wiecie, w różne miejsca, niektóre nawet są tak niefortunnie wygięte, że nawet tak się trochę słabo mieszczą w tym pudełku.
Że nam ciężko wchodziły do tego, no.
No ale pewnie jakaś gorąca woda i da radę. No, taki drobny, drobny minus techniczny.
Tak, ale generalnie petarda.
Sztos.
Petarda.
Kolejne wydawnictwo.
Co teraz? Co teraz?
Kolejne wydawnictwo to będzie IUVI Games. Jak pewnie większość graczy no, ma, czekała...
O Jezu. Coś mi wpadło do oka.
Co ci? Jak pewnie większość graczy czekała, ma, cieszyła się z tej zapowiedzi, że w ogóle jest cała seria w planach na Dominion. Gra ogromnie karciana, mogę tak rzec, bo tam tylko karciana, no tak.
Tylko karciana.
<laughs> Natomiast w dodatku już są jakieś tam elementy. My otrzymaliśmy dodatek, ten, który był ostatnio, wcześniej, czyli Pieśń Nocy. Nie będziemy tu nic ściemniać, jeszcze nie graliśmy, więc po prostu on jest.
Tak.
Ale jeszcze jest drugi dodatek, który był dopiero zapowiedziany, czyli Złoty Wiek. I tutaj są takie punkty zwycięstwa, takie tarcze metalowe w tym pudełku. Więc to już jest, jest coś więcej.
Mhm. Tak.
Ten tytuł, ten dodatek, Złoty Wiek, polecają wszyscy, więc my też bardzo chętnie w niego zagramy. Podobno już tym jest dla takich graczy mniej zaawansowanych już trochę za dużo przekombinowany ten tytuł, ale podobno te dwa razem już się łączą świetnie. Nie wiem, zobaczymy, bo my tak naprawdę graliśmy do tej pory tylko w podstawkę.
Podstawkę. No.
Bardzo nam się podobało. Mimo tego, że nie jesteśmy jakimiś wielkimi fanami takich karcianek.
Samego deck buildingu, w sensie, okej, ta jakby mechanika spoko sprawdza się w, chociażby w Zaginionej Wyspie Arnak, czy w, w grach, gdzie rzeczywiście wykorzystujemy połączenie mechaniki, jakby wiecie, tego typowego euro worker placementu i innych takich zależności z y, karcianką, właśnie, to to jest typowe, to jest tylko i wyłącznie deck building. Więc my tak nie do końca, my graliśmy czy tam w Star Realms, Hero Realms, ale Jakoś to, no okej, fajna gra, ale no nie tak, żeby siadać i łupać.
Mhm.
To tak, ten Dominion to nam się yy, spodobał.
No.
Rzeczywiście, fajne, proste zasady, te karty były bardzo logiczne i rzeczywiście mega. My oczywiście zagramy w te dwa tytuły, tu brakuje, wiecie, jeszcze Przystani, bo to był, Przystań to był pierwszy dodatek, który został wydany.
Mhm.
My oczywiście przygotujemy dla Was materiał, w którym omówimy po prostu podstawową wersję i jakby opiszemy zależności między tymi dodatkami. Też potrzebujemy trochę czasu, żeby je ograć, ale na pewno taki materiał się pojawi, bo mamy taki w planach.
Tak, to nie będzie, powiedzmy, zdanie ekspertów, bo w tytule, bo w tych tytułach nie jesteśmy ekspertami.
Tak.
Kochamy Eurasy, a w karcianki grywamy, ale rzadziej. Chociaż zobaczymy, co to jest.
Mhm.
I jeszcze z fajnych informacji, w, w obu dodatkach jest dokładnie taki sam insert jak w podstawce, czyli jakby mamy fajną naklejkę, gdzie mamy wszystkie karty fajnie posegregowane, co bardzo ułatwia setup, rozgrywkę i tak dalej, więc super.
Mhm. Dokładnie.
Dziękujemy IUVI za te dwa dodatki.
Tak.
Teraz zatem Lucrum Games. Zacznijmy od czegoś malutkiego, od czegoś dla dzieciaczków wręcz, ale nam też się spodobało. Myślę mi.
Tak, bo my jesteśmy dziećmi.
ROLLO. ROLLO to gra... Na początku myśleliśmy... Ja tak zobaczyłem jakieś cienie, to pies pod stołem. Na początku myśleliśmy, że to jest gra jakaś wykreślanka.
Tak.
To było mylne wrażenie, bo jest to gra kościana, na której jakby, gdzie mamy jeszcze dodatkowe arkusze z uroczymi zwierzaczkami. Więc możemy trochę powiedzieć, że jest to gra trochę jak Lost Cities od Galakty, bo też będziemy rzucać kośćmi i wybierać konkretne, powiedzmy, zestawy kości, tylko tu jest jeszcze jakby takie fajniejsze ułatwienie, że tu robimy przerzuty.
Mhm. Zestawy.
Mamy pięć kości, którymi będziemy sobie rzucać, no i możemy dwukrotnie wybrane kości przerzucić. No i będziemy tutaj zbierać albo ilości konkretnych zwierzaczków, albo konkretne zestawy zwierzaczków i sobie będziemy pisali na tych arkuszach, w sumie jakby jedna osoba będzie pisała, co już uzbieraliśmy.
Mhm.
I jeżeli wszystkie pola na konkretne cyfry jakby uzupełnimy, tym się kończy gra, więc się może zdarzyć tak, że jakby jedna osoba, nie wiem, czegoś mniej uzupełni, tak naprawdę to zależy od naszych wyborów, od naszego szczęścia.
No nie skończy. No tak, no tak.
Trochę to jest taki push your luck, gdzie będziemy chcieli te kości przerzucać.
Jak, jakby jest skierowana dla młodszych graczy, dla rodzin z dzieciakami i wydaje mi się, że w takim akurat towarzystwie sprawdzi się idealnie, chociaż my wieczorem po ciężkiej zmianie w pracy usiedliśmy i przerzucaliśmy te zwierzaczki.
Super.
W pewnym momencie idzie się zirytować, kiedy nie można wyrzucić tego zestawu, który jest potrzebny, ale rzeczywiście fajne, bardzo fajne.
A tu jeszcze jest tryb zaawansowany, ja ci mówiłem?
Nie.
Bo tu jeszcze oprócz tego, że się właśnie rzuca samymi kośćmi w ten sposób, to jeszcze można mieć tryb zaawansowany, czyli będzie się korzystało ze zwierząt konkretnie wodnych, no bo jest ryba i żaba, lądowych jest królik i wiewiórka i latających, czyli jest ptak i sowa.
Mhm. No i tak, no. Tak.
No i jakby od tego będzie zależało, na przykład możemy mieć w konkretnym zestawie na przykład tylko same, lataj- tylko same latające.
Okej, czyli uznałeś, że nie jestem zaawansowanym graczem, żeby przedstawić mi zaawansowane zasady?
Jeszcze nie. Dobrze, dziękujemy bardzo za ten mały egzemplarz, a teraz przejdźmy do ogromnej niespodzianki.
Tak.
Słuchajcie, dostaliśmy jakiś czas temu, jak generalnie większość recenzentów otrzymała po jakimś jednym egzemplarzu gry Wojownicy Podziemi. Ten tytuł wam pokazywaliśmy.
Tak.
My otrzymaliśmy wtedy, ja zawsze muszę czytać, bo tyle tytułów jest mnóstwo, Katakumby Karkołomnych Koszmarów.
I na Instagramie Katakumby Karkołomnych Koszmarów.
Tak, fioletowe pudełko, ale otrzymaliśmy od Lucrum Games cały zestaw tej serii, czyli wszystkie dodatki i taką powiedzmy podstawkę, ale tu każdy dodatek może być podstawką. Więc mamy meandry morderczych monu- monsunów, Zamek Zajadłej Zimy, to jest akurat podstawka, tak?
Monsunów. Monsunów, tak. To jest podstawka.
I mamy jeszcze Pałac Prażących Płomieni. W ogóle super, że te tytuły są wszystkie na te same literki, te, te y, trzy frazy. Tak, więc
Aha, rzeczywiście, patrz, ty.
tak, i możemy powiedzieć, że jakby ten jest powiedzmy o ogniu, o lodzie, jakiś o duchach i o jakby roślinności, tak to można ująć.
No o duchach, to jest o takich y, lochach jakichś, no.
No, ale taki jest mroczny powiedzmy.
Mhm.
No i podstawka, no w grze będziemy rzucać tymi kośćmi do odpowiednich miejsc, odpowiednich dziurek trafiać i mamy różne... Co?
Nie no, chciałem powiedzieć, że nie będziemy zbyt dużo mówić, bo będzie osobny film o porównaniu wszystkiego.
Będzie.
Boże, my dzisiaj zapowiedzieliśmy tyle filmów, tyle po prostu, jak normalnie Netflix.
Teraz, teraz będziecie mieli ten, taką listę z checkboxami, będziecie nas potem weryfikować.
Będziecie o, o... Ta, albo zagracie sobie w bingo ekipy przy planszy.
Tak.
Był film o Dominionie. Bang!
A jak nie, to będzie źle. No i każdy dodatek wprowadza dodatkowe różne elementy plastikowe na przykład i na przykład tu jest, nie wiem, podłoga to lawa, tu jest na przykład coś, nie wiem, skacz po cienkim lodzie.
Tak, tu są lody. To tutaj widzieliście, są te kości. Tutaj są jakieś gluty, jakieś coś tam.
No, w każdym jest coś, mamy cały zestaw, więc pokażemy wam, czym się te tytuły różnią. To jest właśnie super, że tak naprawdę w każdym można zagrać osobno, no bo to niby są dodatki, ale pojedyncze, samodzielne gry, więc będzie materiał na sto procent.
Ale można grać osobno, no. Dokładnie. Więc będzie, ale no to wygląda imponująco, powiem wam szczerze.
Epicko. Dziękujemy bardzo. I ostatnie wydawnictwo zostawiliśmy na koniec, na deser tak zwany. Tym bardziej, że właśnie przez cały weekend byliśmy, jesteśmy reprezentantami tego wydawnictwa na Wrocław, Wrocław Games Fest. Zawsze mówię Wrocław, jakby to było coś, nie wiem. Pokazujemy gry od Portal Games. Pierwsza gra, na którą czekaliśmy na jej dodruk. Coś tu też podobno poszło nie tak z tym dodrukiem, niestety. Dobrze.
Podwodne miasta.
Podwodne Miasta od pana Suchego.
Wladimir Niesuchego. Suchi.
Suchi, tak.
Wodna gra y, od pana Suchego.
No, czyli nie pomoczył.
Czyli, czyli, czyli mokra.
Tak, czekaliśmy na tę grę. Rzeczywiście widzieliśmy na różnych forach, że coś jest z tym dodrukiem no nie tak, pod względem tego, że plansza jest tam lekko, no coś tam w sensie...
Planszą jest error, no.
No u nas też to jest, ale nam to jakoś bardzo, bardzo nie przeszkadza, bo karty po prostu leżą na tym łączeniu. Chodzi po prostu o łączenie planszy, że jest takie trochę wytarte, ciężko to nazwać.
Że jest takie białe, wytarte, no.
Jeszcze nie graliśmy, ale bardzo chcemy już zagrać, bo wszystkie Eurasy od pana Suchiego są świetne, uważamy, i myślimy, że ten też będzie, bo oczywiście ludzie polecali i dlatego ten dodruk wszyscy tak bardzo chcieli, więc my też się nie możemy doczekać.
Mhm, dokładnie, tak, dokładnie.
Dzięki, portal.
Graliśmy w Messinę, graliśmy w Pragę, no i tak naprawdę to była ta jeszcze wcześniejsza gra, więc jesteśmy mega ciekawi. Trochę zaryzykowaliśmy, bo tak naprawdę no portal, jak widzicie, jak wejdziecie sobie na stronę, to zobaczycie, że gra jest niedostępna, no bo jakby dystrybucja jest chwilowo wstrzymana do wyjaśnienia tej sytuacji z tymi planszami, ale no, tak jak Marcin powiedział, nam to nie przeszkadza, bo jakby no, zagrać zagramy i cieszymy się, że będziemy mogli tę grę przetestować, bo tyle, ile dobrych opinii na jej temat słyszeliśmy, to rzeczywiście no musimy.
Dokładnie. To może teraz ta największa niespodzianka tygodnia.
No, o Jezu, wyprawa do, do paczkomatu. Boże, jakby ja bym wam teraz opowiedział historię z paczkomatem. Ale tak, jechałem do niego dwie godziny.
Może powiem jedną rzecz. Katar. Masz katar? Nie masz katar.
Nie, ale to ja chyba nie zrozumiałem trochę.
Chodzi o Katar. No jak to? To było takie piłkarskie. Katar. Teraz jest Katar, czyli za chwilę Mistrzostwo Świata w piłce nożnej. Więc gra piłkarska, na którą wszyscy czekali. My, my, my nie wiem, czy czekaliśmy.
Eleven. No, ciężko.
Po pierwsze, może będziemy zhejtowani, ale nie lubimy piłki nożnej.
Ciężko było się domyślać.
<laughs> Jakby oczywiście no, jakby kibicujemy mentalnie tam w tych ciepłych krajach i, i, i niech, niech tam się bawią,
Nie no, jak będą oni grali, to będziemy oglądać pewnie. Na takich mistrzostwach to ja lubię oglądać.
ale, ale słyszeliśmy, to będą, to będą bardzo żenujące mistrzostwa.
Czemu?
No bo nawet wynajęli ludzi z Bangladeszu, aby byli kibicami różnych krajów. To są ci sami ludzie z Bangladeszu, którzy budowali nasz stadion z kontenerów, w którym będziemy grali. No niby nie znam, ale znam, nie? Więc gra Eleven, wszyscy na nią czekali, zarówno no, jakby większość w tej wersji takiej powiedzmy deluxe, czyli ta, która była na, na GameFoundzie, tam są jakieś takie maty, drew...
GameFoundzie.
nie, maty takie trawiaste i są jakieś figurki koszulek z drewna chyba. Ale my otrzymaliśmy ten zestaw, ten retailowy, sklepowy, grę Eleven, matka i córka.
Tailowy.
I dodatki wszystkie. Po prostu tu portal poszalał. A my czekamy, my czekamy właśnie, tak, my czekamy aż właśnie tutaj, w sensie już jest właśnie na reDrewno insert do Eleven, no bo gra portalu, więc no insertu brak.
Nie. O, solo padło.
I te wszystkie dodatki się będą mieściły w tym drewnianym insercie od reDrewno, które się zmieści w tym pudełku, więc te pudełka będziemy mogli wyrzucić.
Mhm.
To są, to są pudełka takie, jak do były osadników, do wszystkich dodatków.
No bo one są takie papierowe. Do dodatków osadników, tak.
Takie, takie zwykłe, więc one takie wyginane mogą być, nie? Jak się wszystko tam włoży, to będzie super. Nie wiemy o tej grze kompletnie nic, żeby nie było. Jest to euro.
W sensie jest o zarządzaniu klubem piłkarskim.
Tak, no może nie euro, to jest taki bardziej yy, menadżer.
Ekonomiczna, taka, taka strategiczna, no.
Taki, taki menadżer, gdzie od nas wszystko zależy, jesteśmy menadżerami klubu piłkarskiego, będą zarówno zdobywanie zawodników, wysyłali ich na różne mecze, rozgrywki będą i tak dalej.
No jakby wiecie, to jest temat taki, że my wiedzieliśmy, że ta gra powstaje, bo jakby od dawna już o niej było mówiono, już w zeszłym roku chyba była kampania z tego co kojarzę.
Tak.
Tyle, że jeżeli temat był o piłce nożnej, to my z tą piłką nożną, tak jak Marcin powiedział, to takie spoko.
Daleko tak, no.
Więc, no okej, no jest gra, no spoko, ale nie, nie wchodziliśmy jakoś za bardzo w szczegóły tego, jak wygląda rozgrywka, co będzie.
Fajnie.
Więc nawet nie przypuszczaliśmy, że ta gra trafi do nas na stół i że ta gra, będziemy mogli ją wam pokazać w całej okazałości. I szczerze powiem, jak już otworzyliśmy to pudełko, jak już zobaczyliśmy zainteresowanie, zresztą, jak zauważyliśmy te wszystkie opinie w internecie, te wszystkie komentarze ludzi, którzy mówią, że świetny tytuł, mega gra, zajebiście się gra, pip, pip, super się gra, to, to aż sobie w sumie pomyślałem, ty, może rzeczywiście to jest naprawdę dobry tytuł, ale myśmy go wtedy jeszcze nie mieli, jak sobie to pomyślałem i nawet rozmawialiśmy o nim.
Mhm.
I nagle przyjeżdżam z tej wyprawy dwugodzinnej z paczkomatu, okazuje się, że w paczce jest Eleven, a myślałem, że będzie coś innego, co zaraz wam pokażemy.
No. Ale też pisaliśmy z kimś na Instagramie, nie chcę skłamać imienia, nie pamiętam. I właśnie ten ktoś mówi, że właśnie gra jest świetna. Mówił o tym, w sensie pisał o tym, że mm, grał z jakimś znajomym i ten znajomy nie jest jakimś wielkim planszówkowiczem i podobno poziom jest dość ciężki dla mniej zaawansowanych osób. Natomiast zapytałem, czy osoby bardzo zaawansowane, a nie lubiące piłki nożnej też się będą dobrze bawiły i stwierdził, że tak.
Mhm.
Że tu jest więcej ekonomii niż w samej gry, w sensie gry w piłkę nożną, więc no zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw.
Ja też. Bardzo.
Dziękujemy bardzo portalowi za taką wielką pakę.
Bardzo. To teraz to małe. Bo teraz będą...
Nie, ja bym powiedział to, no bo mówiłeś, że, że myślę, że to coś innego.
A, no tak, dobra. To tego samego dnia dostaliśmy też drugą paczkę do innego paczkomatu, już nie oddalonego o dwie godziny od domu. I właśnie myślałem, że w tamtej paczce, po którą pojechałem, będzie to. A była w tej, w innej paczce.
Off.
Dokładnie. Nowa gra od wydawnictwa, które odpowiada za Roota i te wszystkie charakterystyczne kreski, które widać na opakowaniu. My o tej grze słyszeliśmy dużo od Portalconu, w sensie na Portalconie.
Ej, poczekaj, bo ja teraz tak... To wy za Roota to wiedziałem, jakby to jest taki... Tak się zawsze śmiałem, taki rozbudowany Root.
Ale patrzę na tę dziwną panią. To jest ten sam, to jest ten sam co Ford?
I mówisz Ford. To tak.
Ale ja jeszcze czegoś dowiedziałem.
No co ty? To ty nie wiedziałeś tego wcześniej?
No? Nie właśnie.
Wiesz co, ale wstyd.
Ale faux pas. No.
Mamy pudełko wypchane po brzegi. Jak wiecie, ono przyszło do nas w tym tygodniu, więc my jedynie odpakowaliśmy, nawet nie rozpakowaliśmy jeszcze dokładnie kart, jeszcze nie zabraliśmy się za czytanie instrukcji ani za weryfikowanie zasad.
Strasznie ciężkie.
Wydaje nam się, że my możemy sobie z instrukcją sami nie poradzić, więc czekamy na Zaka, aż nam to wytłumaczy.
No my i tak czekamy na...
Tak. <laughs>
Tak. Zaku jest patronem tej gry i czekamy, aż coś tam nagra ciekawego, bo jak pewnie wszyscy oglądają Zaku i, i to, co zrobił z Rootem i z zasadami, to sztos, bo tam opisuje po prostu wszystko w osobnych filmach, każdą osobną frakcję i tak dalej.
A to jak, to, to jak zwykle jest bardzo asymetryczna gra i z tego co słyszałem, ona jest trudna.
No.
Więc no to będzie dla nas wyzwanie.
A co to, że trudne gry to wyzwanie? Ja lubię trudne gry. Proszę mnie tu nie obrażać.
No dobrze, no ja cię nie obrażam, ale przed chwilą powiedziałeś, że ja nie mogę grać w zaawansowany tryb w Rolo.
No dobra.
No to więc rzeczywiście no jesteśmy mega ciekawi. Były, dostaliśmy pytania, odkąd mamy tę grę u siebie, o to, czy jest warta swojej ceny. Jak wyglądają komponenty w środku. Po rozpakowaniu i po zajrzeniu jakby w, do pudełka takim na pierwszy rzut oka, wydaje mi się, że jest.
No jakość komponentów, tak, ale też przede wszystkim, przede wszystkim też ciężar tego y, kartonu, to, to już świadczy o tym, że tam jest naprawdę wypchane.
Bo gra jest mega piękna, jest mata. Ciężkość. Jest bardzo ciężkie pudełko.
Tu jest przepiękna mata. No i generalnie no, sama taka neoprenowa mata to już jest w ogóle koszt, żeby sobie dokupić do jakichś różnych gier, a to już jest w środku, więc
Mhm. No, nie, naprawdę. No, o tym podejrzewam, że też Wam opowiemy. Premiera jest w przyszłym tygodniu, w sensie w tym, co teraz się zacznie.
tylko nie obiecuję osobnego materiału, bo my się nie wypłacimy.
Ja jestem ciekawy, ale trochę się boję.
Chciałabym, a boję się.
A co wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym tytule. I czy zamawialiście go w przedsprzedaży i czy czekacie na swoją kopię.
I ostatni tytuł od Portal Games, maluszek, ale jak byliście wczoraj na Wrocław Games Fest, to mogliście zagrać ze mną w ten tytuł, a jak dzisiaj, to z Piotrkiem. Tak.
Tak.
Ostatnia wiadomość, czyli gra detektywistyczna. Na premiera będzie pod koniec listopada. Trochę się kojarzy na początku z Mikro Makro, tylko że w kolorze.
Mhm.
<laughs> Bo jest tu, jest tu dość dużo malutkich obrazków.
No, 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 no w sensie na pierwszy rzut oka.
Co tu, no, no.
Ja ci tak napisałem.
No tak.
Jak portal to zapowiedział, to byłem w pracy i ci napisałem, że to portal zapowiedział jakieś kolorowe mikro makro, a to teraz już później doszedłem do wniosku, że jednak to nie jest mikro.
To jest tytuł, który, tylko to jest tak, tytuł od trzech graczy minimum, więc no czekamy, żeby była trzecia osoba.
Mhm, no tak.
Tak, natomiast gra jest bardzo prosta w samych zasadach, tu nie ma co zbyt wiele się nad, nad nią zgłębiać. Mamy sobie planszę, jak to Piotrek już oczywiście musiał marudzić, czemu one nie są połączone, tylko czy samo rozłączone, no bo tak to jest po prostu. Mamy po jednej stronie stołu, siada sobie przestępca
Mhm.
oraz ofiara.
Ofiara.
Po drugiej stronie stołu jest detektyw, minimum jeden, może być ich więcej, maksymalnie sześciu, bo to jest gra do ośmiu osób.
Mhm.
Są sobie planszetki suchościeralne, na których będzie rysowała ofiara, będzie sobie rysowała jakieś elementy, może pisać, może malować, mo- w sensie malować, rysować podejrzanego z planszy takiej dość obszernej, gdzie jest po prostu, powiedziałbym brzydko, nasrane ludzików, jeden przy drugim i te kolory się po prostu aż w, ro- w oczach roją. On jest zaznacz- zaznaczony taką, taką, takim szkiełkiem, taką powiedzmy lupką. My chcemy przedstawić jako ofiara detektywom, kto zabił.
Albo kto nas uderzył. W sensie kto...
No, no może zabił to zbyt duże słowo.
Po... No, no tak, no bo jak ofiara może pokazać, kto ją zabił?
Osoba, która jest przestępcą, będzie z, te, z tych kafelków, ja mówię tak chaotycznie, ale jest późno, przepraszam. Jest sobie planszetka trzy na trzy i będzie w konkretnej rundzie zmazywała. Ja nie wiem, czy ja wam wytłumaczyłem, o co chodzi. No bo ja, to, ja wiem, o co chodzi, ale nie wiem, o co powiedzieć, mi się płakać chce.
Jest taka planszetka, tutaj ktoś coś rysuje, potem przestępca ją bierze, wymazuje część z tych informacji i daje detektywom, żeby odnaleźli na tej napaćkanej planszetce, która składa się z czterech takich kafelków, konkretną osobę, która jest tą podejrzaną.
O. Tak. Wam. Ale tak. O, powiedziałeś to w jednym zdaniu. A mi coś tak się nie udało. Tytuł ma osiem różnych plansz takich dużych. W sensie na jedną planszę dla detektywów to są cztery planszetki. To jest cała jedna mapa. Po drugiej stronie jest inna mapa w innych kolorach. No i takich dużych plansz mamy powiedzmy osiem różnych rodzajów. E, przepraszam, sześć plansz to jest po prostu żenada, co ja mówię dzisiaj.
Sześć.
Dzięki temu tytuł będzie bardziej regrywalny pod względem tego, gdyby ktoś nagle stwierdził, że odnalazł wszystkie os- osoby w, ka- w każdej równej rozgrywce na takiej jednej planszy, to powodzenia w ogóle, żeby to zrobić, bo tutaj ludzików jest, no nie wiem, no chyba mogę powiedzieć, że setki, nie? Takiej jednej, no setki będą.
Mhm. No.
I na każdej są ich setki, więc jak kogoś zaznaczymy i rozgrywka sobie trwa i zanim jednego znajdziemy, to ta gra będzie z nami, o Jezus.
Mhm. Fajny, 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 regrywalny tytuł.
Długo.
Ciekawy, ciekawa propozycja.
Prosty. Imprezowy.
Zapowiedziana na Dzień Gier Planszowych. Na Dzień Gier Planszowych, jeżeli byliście w Awarii Prądu, to Marcin tam był i tam miał taką demówkę razem ze sobą. Więc demówkę ze sobą.
Jaką domówkę?
A teraz już jest oficjalna wersja, bo premiera jest wtedy, kiedy off, czyli dwudziestego czwartego listopada. W czwartek, w tym tygodniu.
No na pewno czwartki, bo zawsze portal daje w czwartki.
Tak, dokładnie. I co? To by było na tyle.
Tyle.
Przebrnęliście do końca? Tą, te wywody Marcina? Nie zanudził was?
Jeśli was nie znudziłem, liśmy, tak? To jeszcze możecie wbijać na Wrocław Games Fest i,
To ja tam będę i ja nie będę zanudzał.
i Piotrek wytłumaczy, Piotrek wytłumaczy tę grę lepiej.
<laughs>
A jeśli macie bliżej na Allegramy, to tam też jest ta gra.
Tak. Ale nie ma nas.
Jak, jak wolicie. Ale jest Ignacy i Mary, więc chyba lepsza opcja.
No i wszyscy inni planszówkowi instagramerzy, influencerzy.
No. Nawet ma wystąpienie Gambit i ten, i Kaczmar.
No.
Mają quiz o grach planszowych, tak?
No, ty by się tam nadawał.
No jasne. Jak ja nie znam połowy autorów. Ja jestem wzrokowcem. Proszę tutaj no nie gadać takich rzeczy. Dobra, bo gadamy głupoty.
No, koniec.
Koniec. Bardzo dziękujemy wydawcom za wszystkie egzemplarze do recenzji. Pojawią się wszystkie materiały na Instagramie, na YouTubie, gdzie ten Piotrek obiecał. Ja się pod tym podpisuję.
Tak.
Tyle.
Więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce i do zobaczenia wkrótce.
Hej!
Hej! Żadnego komentarza do Diorka nawet nie było. Diorek, co ty? On śpi.